Czy masz wiarę w Jezusa Chrystusa? Czy naprawdę wierzysz w Boga? W takim razie nie przewijaj dalej. Zostań do końca i przyjmij tę potężną modlitwę, która może odmienić Twoje życie. Módl się ze mną teraz. Panie Boże, ukochany Ojcze, dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu. Prowadź moje kroki, umacniaj moją wiarę i oświecaj moje serce, abym nigdy nie zbłądził z Twojej drogi. Wybacz moje błędy, Panie, i naucz mnie przebaczać tak, jak Ty mi przebaczasz. Chroń moją rodzinę, oddal ode mnie wszelkie zło i napełnij moje życie swoją łaską i pokojem. Dziś wyznaję, że całkowicie Ci ufam i oddaję moje życie w Twoje ręce, bo wiem, że Twoje królestwo jest wieczne, a Twoje miłosierdzie nigdy się nie kończy. Amen. Teraz pokaż swoją wiarę. Napisz amen w komentarzu, polub ten film, aby dotrzeć do większej liczby osób, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich wiadomości i udostępnij to tym, których kochasz. Razem szerzmy wiarę.